I'm sorry. We have to get out. Just run as fast as you can.
They're running away! Kill the sister! Run! Take the boy alive! You'll pay in the end!
You must protect him, Amicia.
Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z gry Innocence Plague Tale. Na dzisiejszym odcinku będziemy sobie kontynuować tutaj podróż, wcześniej dostaliśmy tutaj do pokoju. Znaczy do pokoju, zagadam, do budynku, w którym tutaj byliśmy wcześniej. Mam troszeczkę inne ustawienia dźwięku, więc możecie mi napisać w komentarzu, czy wszystko jest teraz ok, czy jest dobrze, bo dalej nie mam pojęcia, czy to jest tak, jak powinno być, ale mam nadzieję, że mi powiecie.
Hugo, you go in there and open the door for me quickly. And be very careful, right?
Yes.
To widzimy, aha, jest jakaś...
Good.
Okej.
Oh, it smells funny.
It's alcohol from the stills.
No tak, kurde.
Someone's there.
Let's go and see.
Chciałbym sobie tutaj zrobić jakieś upgrade, ale z tego co widzę, to nie mam żadnych narzędzi. Tutaj ilość tych narzędzi jest tak rzadka. O Jezu, destylarka. Alkohole różnego rodzaju. Butelki. To czosnek? Wygląda jak czosnek. Nie, no to chyba nic jest. No kurczę, no znowu nie było żadnego tego zestawu narzędzi, żeby móc cokolwiek robić. Trochę szkoda. Szkoda, że te narzędzia są po części takie jednorazowe. A, widzę mięso. No to już mam pewne swoje podejrzenia. Okej. Okay. Aha, kamyczki. A co tutaj mamy?
That drawing. What does it represent?
It's very pretty.
Chyba tutaj będzie.
Who are you?
Magister Laurentius!
Stop right there. He's contagious.
Hugo. Here.
The Inquisition came. We lost everything. There was nothing I could do.
Oh, of course. They came for him. An evil. An ancient evil courses through your family's veins, in its blood.
Your mother and I attempted to slow its progress. But ever since the Great Break, the process has quickened. You must protect him, Amicia. Continue your mother's work.
Me? But how? My parents tried and now they are both dead. Leave me alone!
They're here.
The rats are dangerous, but disorganized. The Inquisition, however, they seek the boy tirelessly. We have to disappear. Head to the Chateau d'Ombrage. Lucas, go to the barn. You will finish the Ignifer.
Don't try to talk. I will prove myself. I'm sorry about your parents, but you're not alone anymore. We have to move fast. You can help me make the Ignifer. It will protect us from the rats.
Come, Hugo. I don't want you to stay here.
The stuff is in the barn. Come on. Oh no.
What are we going to do?
They've managed to get in.
Find a way to keep them busy.
Oh, the hams. Good idea.
Ah, but they're frightened of the light.
The lantern. It's all right. Do it.
A już teraz można niszczyć.
There.
O matko.
Sorry.
There. Don't worry.
That's it. Hugo, give me your hand.
No.
<sighs> Very well, but stay close to me.
Are you two okay?
It's been a long trip.
Panie tu zażarte. No Hugo, chodź tu. O, tak jak myślałem.
Oh no. They've come back.
They're everywhere.
We have to reach the back of the barn. We can't leave without the Ignifer. How are we going to do it? We need meat. Dead or alive.
Mięsa. Masz.
We can use this.
I see. Let me help you.
Are we going to feed him?
Przepraszam cię, świnku.
<clears throat> You could say that.
Przepraszam cię, świnku.
Yes, dinner time, Piggy. Yum, yum.
Jedną świnkę prowadzić na rzeź.
That's it.
Make sure you chew properly or you'll get stomachache.
We have to make sure it stays.
I'll close the door. There's a ladder down the side. Come on.
Let's go. Hugo.
Aha. I tu mamy drabinę.
Hugo, listen. You can sulk if you like, but stay close.
O, skrzynka. Kurde, że nie za... Ale tam będą narzędzia? Tak, i są narzędzia. Teraz pytanie, czy tylko mogę się tam cofnąć. Wiem, że tam są szczury, ale chociaż spróbuję, bo to kurczę, mam wrażenie, że strasznie dużo teraz będziemy bardzo dużo marnować tych elementów po prostu. A to blada, już nie się nie wrócę. Kurde, jestem teraz zły sam na siebie. Bo kurczę, że nie zauważyłem tylko, że tam są narzędzia. Musiał bardziej sprawdzać lokację, bo teraz kurczę, nie mam teraz nawet jak właśnie sprawdzić.
You go first.
Bym szybko po prostu zrobił, a tam jest po prostu za dużo szczurów. Nie ma możliwości.
Ah, the lights.
Yes, Hugo, look away, please.
Why? No, Amicia, what are you doing?
I'm sorry, Hugo.
Stop, they're eating it. It's still alive.
We have no choice, Hugo. We have to get the rats away.
It's horrible. You're just like all the others.
Hugo, there was no other way. Come on, this way.
Yes, of course. Come on, over here.
Ej, co teraz mam dodatkowego członka drużyny? Kolejnego, no, na to wygląda. Kolejnego dzieciaka, którym będziemy musieli się opiekować. Okej.
Poor pig.
Watch your step.
This is more than just a doctor's lab.
My master is also and above all a great alchemist. Your name is Amicia, right? I'm Lucas. I would like to show you something, but it requires alcohol and sulfur.
There must be some around here. Tell me when you found them.
All right. Alcohol and sulfur. Alcohol, sulfur, that's everything. Leviter extractum sic.
What are you doing?
An alchemical blend.
Latin.
I'm dissolving the reagents.
This oven.
Oh.
Oh, it's just alchemy.
It must be what they call an athanor.
Lucas, why am I not ill like Laurentius?
Here you go, Lucas.
Right. Now you have to mix them. Do it slowly, it's not dangerous.
All right.
Ignifer można stworzyć. Użyj, aby wybrać inne, a następnie czy aby go stworzyć.
So, this is it.
What?
Oh, no, no, we're stuck.
Not yet. The Ignifer, Amicia. It's time. Aim for the embers at the center of the room.
All right. Whoa.
Okej.
Oh, it makes fire.
Did I do that? <laughs> Did I really just do alchemy?
Yes, your mixture is perfect. Like mother, like daughter. Do you know what? I'll show you how to create other projectiles. It will be really useful.
I'd love to. Thank you.
I finished my mixes. We have to go back to Laurentius. Amicia, you should go ahead.
Okej. Czyli co, on będzie nam dawał co jakiś czas upgrade'y?
Rats, get back.
The Ignifer! Throw it on the embers!
Please don't blow up in my face.
A, idziemy sobie górą.
Go on, climb up.
Na cały czas wszędzie z bratem. Aha. A, i mogę tego też Ignifera sobie po prostu tak rzucić. Super. O matko święto.
There's a lot of them.
Laurentius!
I'll clear away. I'll go first.
All right.
Chcemy się dostać do Laurentiusa.
Come on.
Leave me alone.
Hugo, listen. About earlier, I just wanted to tell you that I'm...
Oh no! Amicia! The rat!
The house has gone dark.
No, no! Master! The distilling tank!
Lucas, wait! Look out!
Do something!
We have to leave. Now!
Master!
Hey, stop! We need you!
Look, the horse.
Biedny koń.
Time to go. Hugo, Lucas! Run! We need that horse!
No i teraz będziemy...
They're everywhere.
Lucas! I'm here! Where does this trail lead to? Lucas! Where's this taking us?
To the river!
Okej. Dobra, udało się w miarę celnie. Czy jeszcze tam płonie ten młyn.
We're surrounded!
A kunik.
Ah! Which way? Where now?
There! There's a boat over there, just past the mill.
So let's go!
Koń. Nawet nie ma śladu. A jak to było? Tak. I czym się tworzyło? I A. Okej. Dobra. Biegiem, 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 biegiem. Biegiem, zanim szczury... Może chociaż, że tylko jedną osobą musimy tutaj pilnować tylko dwóch osób.
It's happening again!
Biegnij. O matko.
Shh. Lucas,
Yes?
what does he have in his blood?
There's an old story. It tells of the Prima Macula. The alchemists say it was the first corruption, and that it silently travels in the blood of certain families. But something happened. The Great Break, and the macula awoke. In Hugo's blood.
But what will it do to him?
The macula cares for neither good nor evil. It evolves with its host. To change things. The world. You know, your mother and Laurentius were trying to help your brother.
But they failed.
No, I think they just ran out of time. This is it.
Hugo, wake up. Come on, we'll walk from here. It'll warm you up.
If we follow the aqueduct, we should arrive at Chateau d'Ombrage before nightfall.
What's that noise?
Nothing. It's just frogs, Hugo.
Frogs! <laughs>
No w ogóle...
He seems well.
Let's keep our fingers crossed.
Ona w ogóle sypia?
Froggy, froggy, there are so many! Look, they're everywhere! Jump, jump, jump!
Aren't you cold?
Hey, come back!
A little, yes.
Hugo doesn't seem to mind.
<laughs> He's keeping himself warm.
Yes, but he's too far for my liking.
Coś mi się to nie podoba. W szczególności, że tam się zaczyna robić ciemno.
Hop, hop, hop!
Ej!
Hugo, where are you going?
Łepek jeszcze, kurczę.
Hugo!
Dobra, teraz musimy... O! Kamyki. Mhm. Czyli się zacznie walka. Pójdźmy tędy. Co, żeby widzieć wszystko.
Hey, look! I'm a knight!
An English shield. Where did you find that?
Over there, lying on the ground.
Listen, Hugo. Put that down. It's not for children.
Oh, you're no fun.
Come on, let's go.
Do you smell that?
Oh, it stinks.
Yes, it's horrible.
A pójdźmy bokiem bardziej. Mam nadzieję, że dzieciakom to się nic nie stanie.
Hey, what are you doing?
Zejśmy się. O! Miałeś se, kurde.
That's strange. What is that?
Ugh, it really smells.
It's coming from over there.
Tamtąd? To tak śmierdzi. Nie może tak śmierdzi.
Amicia, Lucas, come quick, look!
Oh my God.
Are they all dead?
We can't carry on.
Amicia, we have to follow the aqueduct.
Pole bitwy, czyli raj dla szczurów.
Oh my goodness.
Amicia, do we have to walk on them?
I know, Hugo, but we don't have a choice.
To prawda.
Do you think we are hurting them?
Just keep moving, Hugo. Come on.
No, idź, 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 przejdź już przez nich. Ja pierdzielę. Wojna. Wojna się nigdy nie zmienia. Dobra, rozejdźmy się tutaj. Kruki padlinożercy.
We shouldn't be here.
Oh, the smell. It's unbearable.
I feel sick.
Don't look. Concentrate on the aqueduct.
Tak, skoncentruję się na akwedukcie, ale i tak no, i też i na szukaniu przedmiotów. Może jakieś narzędzia tutaj być, ale ciężko jest tutaj cokolwiek dostrzec. Dobrze, że tutaj te przedmioty się błyszczą chociaż. To jest o tyle łatwiejsze. Tak i akwedukt mamy po lewej cały czas.
Oh, the horse. Lucas?
I don't know.
Szczury.
Oh no! The rats! Keep away from them!
Amicia, they're everywhere. Hundreds of them.
I don't believe it.
My? Aha, czyli troszeczkę siarki. Byśmy sobie tutaj mogli to stworzyć. No sobie zrobimy troszeczkę na zapas. Chodź młody. Jeszcze więcej alkoholu, czyli sobie dotwórzmy jeszcze.
Now! Run!
Stogi się chyba wypalają. Zobaczę. No one się chyba, aż sobie chwilę poczekamy, zobaczymy. Tak, one się wypalają, więc te stogi to będzie taka czasówka. A, fajnie, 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 fajnie. Będzie fajnie, jak mnie zeżrą parę razy, to już nie będzie takie fajne.
There are people over there.
Those aren't soldiers.
Arthur, we have company.
Down. We have to get out of here.
What were they doing?
Those were looters looking for things to steal.
But why?
To survive, probably. Like us.
To kurde, ona nie mogła zrobić tak jak oni, kurczę, tą porządną tą pochodnię wziąć, na przykład tą, nie wiem, złamać w pół i po prostu nieść. Siarka saletra, okej. I mamy... A tutaj mamy co?
We'll never get through. We need fire.
Potrzebujemy ogień, dobra.
Amicia, there's some wood down there, but there's rats everywhere.
Jak?
Could you lend a hand?
Yes, of course.
A, trzeba nacisnąć.
Help me with this, will you?
Very well. We can't hold it back for long.
Hugo, <laughs> you're going to have to go through.
Okej.
Yes, yes.
Be careful.
Popatyczka.
I did it! I made it!
Good. Now come back.
There you go.
Ow, my arms.
Well done, you two.
I gdzie?
Paralyzed.
Młody, ty się lepiej tutaj... Aha. Ej, ale fajnie to wygląda. Jak w kupie. Pyk. Ręka na plecy, żeby wiedziała, że idzie z nimi. Ja nie wiem, czy te szczury...
Into the grass quickly. He mustn't see us.
Amicia, his lantern.
I understand.
He's coming!
What's that?
Przepraszam, biedaku.
Oh, Lord. It's horrible.
But it worked.
Szkoda, że nie mogłeś go najpierw zabić. No niestety, miał...
There are too many rats.
Ja pierdzielę.
We're stuck.
Dobra, rozejdźmy się. Spróbujmy tego.
Into the tower. I can see light.
Okay. Aha, czyli że niby do wieży. Okej.
Well, well, looks like them looting bastards.
Amicia!
Oj. Nie, nie, nie! I właśnie o to mi chodziło. Czemu ona tak sobie nie może wziąć takiej pochodni? I sobie skoczyć.
There are too many rats. We're stuck.
Dobra.
Sorry, facet. Niestety to jest walka o przetrwanie. A mogłeś im pomóc. Okej, i mamy tutaj jeszcze... Dobra, możemy sobie coś stworzyć. Mamy... Pozbywałem się metod drewnianych w podeszwach i związanych grubą tkaniną, Amicia znacząco zmniejsza hałas, który powstaje podczas poruszania się. Tu mam sakiewkę, Amicia. Okej, linki. Aha, nie mogę zrobić większej kieszeni, co brakuje? Jeden kawałek skóry mi brakuje, ale kurczę, to już boję się, że zacznę tracić po prostu przedmioty. Linka. Obrócę liny, Amicia poprawia uchwyt procy, co sprawia, że może korzystać z niej szybciej i skuteczniej. Mija kieszeń ze sobą dużym kawałkiem skóry, dzięki czemu może łatwiej umieszczać tam pociski. Skraca czas potrzebny do maksymalnej celności. A tutaj chyba to bieganie sobie, też to bieganie wymaga właśnie tego skóry. Weźmiemy sobie tą sakiewkę. Potem sobie spróbujemy zrobić tą kieszeń, żeby po prostu móc jak najwięcej przedmiotów przenosić.
Not bad. Not bad at all.
No chyba, że tu znajdziemy... O, narzędzia. Super. Chyba, że tu znajdziemy, nie wiem, kawałek skóry. To się troszeczkę zdenerwuję, ale no, trudno. Zobaczymy. Aha, i co? Aha, czyli nie mogę wejść na górę,
Climb up.
All right.
jak mam patyczka. A. Materiał. Mamy dzban. A co to mamy? Saletra. Saletrę czegokolwiek używamy. Jak wygląda saletra? Nie. Saletry nie używamy.
I'll go first.
Yes, of course.
A? I sobie wyobrażać, jakby, nie wiem, ile tu jeszcze z dwójka dojdzie w tej grze jeszcze dzieciaków, to będzie masakra. I kieszenie, tak, można, wystarczy idealnie na to. Dobrze, że się nie pokusiłem na tamto. Maksymalnie 16 materiałów każdego rodzaju. Super.
Well, that looks a lot better.
Super. Dobra, to będzie dzisiaj na tyle, bo widzę, że już się odcinek troszeczkę przedłużył. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mam nadzieję, że z głosem już jest dużo lepiej, już nie jest tak cicho jak wcześniej. I że ogólnie zachęcam was do oglądania tutaj mnie na kanale. Ogólnie, jeżeli ogólnie zachęcam do pisania komentarzy, dawania łapek w górę, to mnie motywuje do dalszej pracy. Oraz jeżeli jesteś nowym tutaj widzem mnie na kanale, zachęcam do subskrybowania kanału. Mam nadzieję, że wam się podoba moja twórczość, więc no, co mogę więcej powiedzieć? Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wziu!